Witam Cię, kochana siostro. Dzisiaj porozmawiamy z Tobą o tym, jak znaleźć prawdziwą miłość, czyli o sile godności, która przyciąga to, co prawdziwe. Od zarania dziejów ludzkości poszukujemy miłości. Chodzi o miłość, która przenika duszę, nadaje życiu sens i staje się jego sednem. To prawdziwa miłość nie jest dziełem przypadku. Ona nie przychodzi wtedy, gdy jej rozpaczliwie szukamy, ale tylko wtedy, gdy stajemy się gotowi ją przyjąć. Louisa Hay, jedna z największych nauczycielek rozwoju duchowego, podkreślała, że wszystko, co przydarza się w naszym życiu, jest odbiciem naszego wewnętrznego świata, a zatem w sposób, jaki przeżywasz miłość. To nie los, lecz echo tego, co czujesz w sobie samej. Poczucie własnej wartości to fundament wszystkiego. Jeśli nie czujesz szacunku do siebie, świat będzie nieustannie wystawiał cię na próby, spotykając się z ludźmi, którzy tylko utwierdzą cię w tej niepewności. Ale jeśli zaczynasz pielęgnować godność, jeśli nie zgadzasz się już na resztki emocjonalne, na bycie w cudzysłowie opcją, to wszystko zaczyna się zmieniać. Godność nie ma nic wspólnego z arogancją. To wewnętrzna siła, która mówi: nie muszę nikogo przekonywać, że jestem warta miłości. Ja już to wiem. Przestań zadowalać się byle czym. Zastanów się, kochana, ile razy szukałaś wymówek dla kogoś, kto nie traktował cię z należną troską, kto wykazywał do ciebie brak szacunku. Ile razy ucieszałaś intuicja, która ostrzegała cię przed złudną relacją. Ile razy bałaś się samotności tak bardzo, że wchodziłaś w coś, co cię niszczyło. To nie miłość tak boli. To nasze kompromisy z własną prawdą. Ty możesz okłamać kogokolwiek w świecie, ale nigdy w życiu nie okłamuj sama siebie. Twoje relacje to lustro.
Relacje, których doświadczasz, są lustrzanym odbiciem Twoich wewnętrznych przekonań. Jeśli przyciągasz ludzi, którzy cię ignorują, chłodnych, manipulujących, być może w środku nadal wierzysz, że musisz zasłużyć na miłość. A przecież nie musisz, kochana. Miłość, na którą zasługujesz, nie wymaga udowadniania. Nie musi, nie zmusza ciebie do błagania, nie żąda zaprzeczania sobie. Zmień siebie, a świat odpowie. Nie czekaj, aż ktoś z zewnątrz odmieni twoje życie, kochana. Prawdziwa zmiana zaczyna się wtedy, gdy wybierasz siebie. Ze wszystkimi swoimi wartościami, pragnieniami i granicami. Gdy przestajesz ścigać, a zaczynasz przyciągać. Gdy nie błagasz o uwagę, tylko świecisz swoim własnym światłem. Louisa Hay mówiła, że nasze przekonania są scenariusze, które każdemu światu odgrywać. Dopóki nie zmienisz scenariusza, historia się nie zmieni. Miłość nie jest nagrodą, jest odbiciem. To, co przyciągasz, zależy nie od tego, czego pragniesz, ale od tego, co wierzysz, co jest dla ciebie możliwe. Jeśli wierzysz, że zasługujesz na wielką miłość, ona się pojawi. A jeśli zadowalasz się ochlapami, dostaniesz właśnie to. Miłość nie jest magicznym darem od losu, jest logiczną konsekwencją tego, jak traktujesz sama siebie. Pewna siebie kobieta z koroną na głowie, samowystarczalna, pewna siebie, z niesamowicie potężną energią, nigdy nie będzie zadowalać się mężczyzną, który ją nie kocha, nie szanuje, nie uważa, że wygrał prezent od świata. On, taka kobieta nigdy nie będzie z takim mężczyzną. Odczuwasz tą energię, odczuwasz ten dysonans. Dokładnie ty powinnaś być tą kobietą, kochana. Ty powinnaś być tą kobietą. Kiedy ja to powiedziałam, ja mam nadzieję, że ty odczułaś, że tą silną kobietą to jesteś ty. Jeśli tego nie odczułaś, to koniecznie odsłuchaj to wideo do końca i wróć do moich innych wideo, gdzie dzielę się hojnie niesamowicie cenną informacją, kobiecymi sekretami, które powinna wiedzieć absolutnie każda kobieta. Absolutnie każda kobieta, zaczynając od wieku małej dziewczynki. Korona na głowie jest naszą ogromną siłą. Nasz kobiecy spokój potrafi odmienić życie, nie tylko nasze, a i naszego otoczenia.
Kliknij serduszko i obserwuj mnie dla wymiany dobrymi energiami między nami. A my kontynuujemy dalej. Nie walcz o miłość. Wybierz ją mądrością. Prawdziwa miłość przychodzi, gdy nie boisz się już samotności. Gdy nie oddajesz siebie w zamian za chwilowe zainteresowanie. Gdy wybierasz serca, nie ze strachu. Wtedy dzieje się coś niezwykłego. Zaczynasz spotykać ludzi, które pasują do twojej nowej energii, które chcą dawać, nie tylko brać, którzy widzą twoje światło i nie chcą go gasić. Jesteś swoim największym domem. Godność to nie postawa, to codzienna decyzja. Nie przyjmuję już tego, co mnie unieszczęśliwia. Nie zostaję tam, gdzie moje światło gaśnie. Zasługuję na miłość, która nie zmusza cię do krzyczenia, która nie zmusza się do wolania o tą miłość, która inspiruje cię do wzrastania. Zasługujesz na relację, w której możesz być sobą, bez masek, bez udawania. Zasługujesz na miłość, która daje ci skrzydła, a nie podcina ich. Powiem ci, że prawdziwa miłość zaczyna się od ciebie. Nie musisz się zmieniać, żeby zasłużyć na miłość. Musisz tylko przestać pozwalać na to, co cię rani. A prawdopodobnie, jeśli zwrócisz uwagę, kochana, to robisz takie rzeczy niemal codziennie. Miłość, o której marzysz, istnieje, ale pojawi się tylko wtedy, gdy sama staniesz się jej odbiciem. Nie musisz szukać, nie musisz błagać. To wszystko przyjdzie do ciebie samo. Czas, kochana, nawet w domu zacząć zakładać przepiękne ubranie. Wyrzucić stare, rozciągnięte, rozciągliwe, straszne swetry, nieladną bieliznę, którą nosisz, dlatego że no szkoda kupować nową, szkoda wyrzucać starą. Wyrzuć absolutnie wszystkie rzeczy, które nie nosiłaś przez ostatni rok. Kochana, spójrz, jaki procent takie rzeczy zajmują w twojej garderobie. Wyrzuć wszystkie książki, które nie czytasz, które nie lubisz tak naprawdę. Wyrzuć ze swojego domu wszystkie przedmioty, które nie dają ci radości, które nie sprawiają ci zadowolenia.
Wyrzuć stare ciuchy, zrób porządek w garderobie, w domu. I ty odczujesz, że ten porządek zaczyna być i też w twojej głowie. Nie da się okłamać energii. Stwórz to piękno już w swoim domie, na co dzień dla siebie, szczerze dla siebie. Codziennie rób jakieś piękne dla siebie rytuały, szczerze dla samej siebie, dla swojej energii. To nie da się udawać, to nie da się odegrać dla pewnego mężczyzny, który ci się podoba. To jest albo szczere, potężne i piękne, albo tego po prostu nie ma. Możesz okłamać wszystkich w świecie, ale najważniejsze nie kłamać samej sobie. Jesteś fantastyczną kobietą, jesteś unikalną kobietą. Taką, jaką ty jesteś, nie ma żadnej innej. Taką unikalną kobietą jak ty jesteś tylko ty. Takiej drugiej więcej nie ma. I w tym jest twoja unikalna cenność, twoja unikalna energia, twój ton głosu, twój uśmiech, twoje żarty. Każda z was, dziewczyny, ma swoją energię, ma swój niepowtarzalny obrazek, swoją niepowtarzalną siłę. Każda z nas jest diamentem i ważne, dziewczyny, szanować i akceptować siebie taką, jaką ja jestem. Kiedy my sami dajemy sobie tą miłość, żaden w świecie mężczyzna nie będzie miał czelności podejść i obrazić nas. Mężczyźni to odczuwają w sekundę. W sekundę. Mocno cię przytulam, kochana. Jesteś królową. Pamiętaj o tym. Od tego momentu, kiedy ja powiedziałam te rzeczy, od tego momentu, kiedy moje słowa dotarły do ciebie, ja szczerze życzę ci, żeby twoje życie się odmieniło raz i na zawsze, żeby w końcu odrzuciłaś ten ciężar nieudanych relacji, depresji, kryzysów, żeby, kochana, odrzuciłaś to. Po prostu odpuściłaś ten ciężar ze swoich ramion i zaczęłaś nowe życie z ogromną koroną na głowie, z godnością, z pewnością siebie, z potężną siłą spokoju, bez żadnego strachu odpuszczania ludzi. Wszystko, co się dzieje od teraz, będzie ci służyć, kochana. Ja proszę wyższe siły o to, żeby twoje życie zaczęło się zmieniać na lepsze od tego momentu. Mocno cię przytulam, kochana.